Rozdział 5. A ta przepustka to dokąd? Na mapie zaznaczone jest miejsce gdzieś w górach. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tiny Room Mystery, Town Mystery. Ta nazwa jest po prostu za trudna. Jeśli ci się spodobał odcinek, zostaw obowiązkowo łapę w górę, subskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych i zaczynamy z rozdziałem 5. Góra Redcliffe. Projekt Olympus. W sekretnym pomieszczeniu pod kościołem znajduje się obraz góry Redcliffe, a także różne części urządzenia. Wejście do góry zostało zablokowane. Czego tu strzegą? Zobaczmy. Znaleziono przedmiot karta dostępu. Tą kartę dostępu znalazłem już w ostatnim odcinku. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jest brama, która jest zamknięta. Kurczę, czy ja mogę coś tu jeszcze poklikać dookoła? Tak mnie ciekawi, czy muszę wejść od razu do tej budy? Chyba muszę. Dobra, zajrzyjmy, co się znajduje w przyczepie. W przyczepie mamy tablicę, na której jest napisane, aby poprawić bezpieczeństwo w obiekcie, nie używaj popularnych haseł. Od 1 do 9, same jedynki, same piątki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, od tyłu 6, 5, 4, 3, 2, 1, kierownictwo. Okej, dobrze. Czyli to będą raczej popularne hasła użyte gdzieś tutaj, albo jakieś niepopularne. Okej, mamy szlifierkę kątową, która nie ma tarczy. Mamy skrzynkę elektryczną bez klucza. Co to jest? Nieczynny. Wydaje się, że nie ma zasilania. To jest projektor, okej. Tak się zastanawiałem przez chwilę, co to może być tak właściwie. Mamy start, ładowarka. Ładowarka do czego? Do szlifierki? Aha, no dobra, ale tu powinna być bateria w takim razie w tej ładowarce, żeby ją wykorzystać w szlifierce. W koszu mamy coś interesującego. Coś jeszcze tam jest? Tu jest jeszcze jedna kartka. Czy jest coś jeszcze? Nie. Mamy dwie kartki, które na razie niewiele mi mówią. Dużo się dzieje na nich. Taki trochę chaos, ale dobra, zobaczymy. Na krześle nic nie ma. Mamy szafę z folderami. Okej. W tych folderach nic nie ma, nic interesującego. Zobaczmy dalej, drugą szufladę. Są i kombinerki. Jest napisane szczypce, no to bardziej kombinerki przypomina. I na górze również nic nie ma. No dobra, czyli przejrzeliśmy wstępnie wszystko. Mógłbym spróbować ewentualnie się włamać. Nie, włamanie tutaj nie wchodzi w grę. No i tak, że tak powiem, obejrzałem większość rzeczy. A komputer? Komputer jest wyłączony. Wydaje się, że nie ma zasilania. No to jest pewne akurat. Dobra, czyli tak. Szukamy klucza, żeby dostać się do skrzynki. I on musi być gdzieś w innym miejscu. Czy mogę kombinerkami otworzyć bramę? Nie, nie da się niestety. Okej, na szlifierce widać wyraźnie, że brakuje mi akumulatora. Nie działa, potrzebny akumulator. Tutaj nic więcej nie mogę wymienić. Ta lokacja wydaje się być strasznie ograniczona, albo ja czegoś nie widzę.
Szyba przerdzewiała, nie mogę wyjąć rękami, potrzebne jest jakieś narzędzie. Okej. To dość interesujące. Dobra, spróbujmy wyciągnąć jeszcze drugą. O, widzicie? Kurczę, tutaj trochę bardziej cwane podejście było. No dobra. Możemy włączyć sobie wszystko? Jest możliwość włączyć wszystko? Okej, jakoś się udało, bo przełączałem i wszystko działa. Czyli tak, możemy włączyć sobie projektor. Projektor coś zaświecił. Dalej nie mam baterii do ładowania. Tutaj mamy kod do wpisania na 6 znaków. Okej, zobaczmy, co jest tu. Co to może oznaczać? Okej, dobra, widzę. Zobaczcie, w kwadracie mamy wpisane koło, w kole mamy wpisany trójkąt, w tym kwadrat, kopnięty kwadrat i plus. Czyli wszystko będzie się zgadzało. Pod warunkiem, że to wszystko jakoś by tak... Czemu ten kwadrat jest skreślony? Czemu to jest... Okej, dobra, no to możemy spróbować... Okej, 7, 0, co? Nie, czekajcie, 7, 5, 0 bym spróbował, tak? 7 kwadrat, 5 kółko, trójkąt, 0. 7, 5, 0, 7, 1, 8. 7, 5, 0, 7, 1, 8. Spróbujmy. 7, 5, 0, 7, 1, 8. Proszę bardzo, udało się. Sterowanie, otwórz. Brama otwarta, zobaczmy na poczcie. Zwiększony tryb niebezpieczeństwa jest włączony. Zwiększony tryb bezpieczeństwa chyba niż niebezpieczeństwa. Umożliwić innym osobom wejście do obiektu do dalszych instrukcji. Coś więcej? Nic? No dobra. W dalszym ciągu nie mam baterii. Wiem, że tutaj jest ładowarka. No jedyne, co możemy stąd wyjść i ruszać chyba dalej. Okej. Mamy tutaj możliwość przejścia do drugiej lokacji. Kurde, zobaczcie, takie dwie duże lokacje. Jeszcze tego nie było wcześniej. To będzie ciekawe. Wejdźmy sobie do ciężarówki. Zobaczmy, co jest w ciężarówce. Zamknięte. Dobra, tutaj raczej się nie dostanę. A czy mogę zobaczyć cokolwiek więcej? Chyba nie. Tutaj o, mamy różne narzędzia i blueprinty. Jakieś plany, nic nie można zrozumieć. Woda wszystko rozmyła. I mamy też skrzynkę, w której jest... Są zworki. 3 zworki. To są jakieś takie bezpieczniki albo kondensatory, czy coś tam, nie wiem. <laughs> Dobra, okej, tutaj nic więcej nie ma. Pod tą plandeką nie można zajrzeć za bardzo. Opony również. No to nie pozostaje mi nic innego, jakiś dalej. Zobaczmy. Okej. Można wejść na maszt. To jest interesujące. Tutaj drzwi są zamknięte, na górze są włazy, więc pewnie będziemy mogli wejść na górę na to pomieszczenie. Okej, karta dostępu. Pasuje. I otworzyło się. Dobra, ale zanim tam pójdziemy, ja bym jeszcze tutaj tą lokację chciał przejrzeć dokładnie. Proszę bardzo, włóż kartę dostępu. Kurde no, włożyłem już kartę dostępu w inne <laughs> miejsce, co teraz? O proszę, pod kamieniem jest klucz. To jest interesujące. Dobra, czy ten klucz otwiera te drzwi? Interesujące, bardzo interesujące.
Mamy tutaj jakiś manifest. Okej, projekt Olympus. Próba przed uruchomieniem. Konfiguracja urządzenia, kryształ, połączenia obwodów, kanał komunikacyjny, transfer danych. Okej, mamy jeszcze więcej tych zworek. Cokolwiek to jest. Na tablicy wisi czarny klucz. Mamy Harry, zdemontuj ładunek w drugim samochodzie, to twoje zadanie. Nie zrobię tego za ciebie. I aby poprawić bezpieczeństwo w obiekcie, nie używaj popularnych haseł. No dobra, to mamy już w takim razie dwie takie kartki. Czy którekolwiek z drzwi są otwarte? Okej, jedne drzwi są otwarte, możemy się dostać tutaj i zobaczmy tak. Konfiguracja urządzenia błąd. Kryształ aktywny. Połączenie obwodów napraw. Tak o po prostu mogę naprawić? Okej. Jakoś tak mam to poustawiać, żeby to łączyło się ze sobą? Brakuje mi jeszcze jednego. Chyba że jest jakaś inna opcja ułożenia tego, której ja nie ogarnąłem. A jakbym dał na przykład tak. O tak. Nie, nie, to chyba nie zadziała. Aha, ja muszę jeszcze w ogóle je tak łączyć ze sobą. Dobra, czyli będę potrzebować znacznie więcej. Niebieski klucz, więc kolejna z rzeczy. Tutaj mamy do ustawienia jakieś od 1 do 9, 4 znaki, kolejny panel z kolorami i 3 przełączniki. Dobra, wśród moich rzeczy, które tutaj mam, jak na razie nic mi nie podpowiada, co powinienem wpisać gdziekolwiek. W tym pomieszczeniu mamy jeszcze dodatkowo regały. Na regałach są pudełka. Czy można zajrzeć do któregokolwiek? Myślę, że można. Wszystkie po kolei. Jeszcze dajcie mi więcej zworek. Ja bym to chętnie... O, proszę, dokładnie. Dobra, i na drugim regale może też coś jeszcze? Uwaga, tutaj nie. Halo? Też nie? Na dole, tu musi być. No proszę, super. Dobra, mamy 10. Ja muszę policzyć w ogóle, ile potrzebuję. Najprościej jest to w ogóle połączyć oczywiście idąc po prostej, czyli będziemy potrzebowali tak: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Brakuje mi jeszcze 3. Dobra, stąd mogę już chyba się wydostać, bo nic więcej tutaj nie znajdę. Mam dwa klucze, czarny i niebieski. Zajrzyjmy w niebieskie drzwi. Uwaga, uwaga. Kolejne blueprinty, różnorodna dokumentacja techniczna i schematy. Tutaj mamy drzwi, do których jest kod do wpisania. To też na razie mi się raczej nie przyda. Mamy drabinę. Czy drabinę mogę... O, oczywiście drabinę można schować do kieszeni. Na półce znajduje się piłka. Można ją ścisnąć. <laughs> Szklanka. Mamy książki. Okej, proszę bardzo, 3. Czy cokolwiek więcej mogę przesuwać? No, 6. Dobra, 6, 3. Zobaczmy jeszcze tutaj. I tu. Nie. Tutaj. Okej, mamy 1. I mamy 8. Super. I 3 ostatnie zworki w tym momencie znalazłem. Można przekręcić. Tu mamy godzinę. To jest z zegarem pewnie też jak zawsze będzie. I tak jak mówiłem, tu mamy 1, 8, a tu mamy 6, 3. 6, 3, 1, 8 na klamkach. To powinno się udać otworzyć. Zobaczmy. 6, 3.
I 1. O nie, no jeszcze raz. I 8 ostatnie. Dobra. Udało mi się to otworzyć. Okej, zobaczcie, czyli z workami trzeba będzie to układać jednak pewien wzór. 13 mi nie wystarczy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19. Dobra, tego jest trochę więcej niż myślałem. No dobra, mamy w takim razie pozbierane chyba wszystkie rzeczy, które były dostępne tutaj. Został mi czarny klucz, jeśli chciałbym gdziekolwiek się przedostać dalej. Jeszcze ten zegar tu mnie interesuje, bo on może mieć znaczenie, tak jak to już wcześniej zauważyliśmy w niektórych innych miejscach. Tutaj są drzwi, które czarne nie są. Tutaj raczej też się nie mogę dostać. Och, też interesującą rzeczą jest to, co jest napisane na drzwiach. Zobaczcie, to jest 2, na drugich jest napisane 9. Więc myślę, że czterocyfrowy kod zdobędziemy, jak otworzymy wszystkie drzwi. Dobra, zobaczmy na razie, co jest na zewnątrz i możemy w sumie pójść dalej do jaskini. Okej. Zapalmy światło. Nie działa, no przecież to było oczywiste. Tego można było się spodziewać. Cokolwiek do otwarcia? Raczej nie. No dobra, póki nie zapalimy światła, nie możemy wejść do jaskini. Wróćmy sobie do poprzednich lokacji. Czy cokolwiek tutaj było takiego? No na pewno przyda mi się do szlifierki kątowej akumulator. Drugi samochód. To jest coś, czego nie widzę. A wydaje się, że mogłoby gdzieś być. A tutaj jest dom? Aha, to jest do wejścia do środka. Okej, się zastanawiałem, co to w ogóle oznacza. Poukładam sobie te zworki w tym momencie. Będziemy mieli chyba to aż raz, dwa, trzy będzie szło. 1, 2 w dół i na maksa w tą stronę. Okej. I tutaj brakuje mi 1, 2, 3, 4, 5, 6 jeszcze do tego, żeby to zrobić. Jeśli chodzi o ten czterocyfrowy kod, myślę, że poszedłbym za tym. 2, 9. No i tutaj na razie nic więcej nie zrobię. Czyli ustawmy tutaj na razie 2, 9, żebym nie zapomniał potencjalnie, skąd ten kod pochodzi. No i teraz idziemy poszukiwać dalej. Czy może to da się otworzyć za pomocą czarnego klucza? O tak, doskonale, mamy akumulator. A czemu więcej nie chcesz? Jest tyle akumulatorów, mógłbyś wziąć wszystkie. <laughs> Dobra, pora podłączyć w takim razie ten akumulator. Okej, on ma tutaj status naładowania, to jest też dość interesująca sprawa. Wetknijmy go tu, start. Skubany, szybki jest! Ej, też bym chciał taką szybką ładowarkę do akumulatorów, no. Więc mogę chyba sobie akumulator tutaj przypiąć. No i rewelacja. Brakuje piły tarczowej. To akurat prawda. Czy drabina pozwoli mi wejść na górę? Tu jest za wysoko. Gdzie jeszcze mógłbym wejść za pomocą drabiny? Czy mogę wejść tutaj? Nie, to chyba bez sensu. Nawet widzę gołym okiem, że nic tam nie ma.
Okej, to było interesujące. Tak to było za wysoko, ale jak przyszedłem bliżej, to już się dało. Dobra, ten włas jest zamknięty, ten jest otwarty, okej. Zobaczmy jeszcze, co jest w skrzynce. Zamknięta, przyda mi się łom albo coś w tym stylu. No dobra, co my tutaj mamy tak właściwie? O proszę, zielony klucz, czyli ostatni klucz, który będę potrzebować. Da się wejść tędy? Da się i mamy kolejną cyferkę, piątkę w tym momencie. W szafach znajdują się wiadra, miotły lub tarcza do szlifierki kątowej. Rewelacja! Tylko pytanie teraz. Co dalej? <laughs> Okej, można włączyć, to już wiem. W pudełkach proszę bardzo zworki. Jeszcze potrzebuję 4. No, może tu? Też nie, na górze. Uwaga. No, 1, 2, jeszcze za mało. Wejdźmy sobie na korytarz i teraz tak. Zielony klucz pozwoli mi otworzyć to i mamy w tym momencie 2, 9, 7, 5. 2, 9, 7, 5. Okej, zakładam, że to będzie dobrze. Albo może później gdzieś coś innego będzie dobrze. <laughs> I zajrzyjmy sobie w to miejsce. Proszę bardzo, pozostałe zworki właśnie widać w tym momencie. Jest ołówek, jest książka, różne książki fabularne. Tutaj nic nie ma, światło można zapalić, dzbanek na wodę w łóżkach, pod poduszką nic, o i pod poduszką coś. Okej. Nic mi to nie mówi. <laughs> No i pod tym, pod spodem mamy 2, 9, 7, 5. To będzie to? Uwaga. A może 5 i 7. Nie pamiętam, jakie tam były kolejności. Nie, to chyba nie będzie to. Okej, ale dobrze wiedzieć, że tutaj jest jakaś waliza. Na pewno wrócimy do niej za chwilę. Zobaczmy jeszcze, co jest w drugiej stronie, po drugiej stronie tego pokoju. Jest i szafa, a w szafie jest pusto. 2, 9, 7, 5. Spróbujmy może od tyłu 5, 7, 9, 2 tutaj. Nie, to nie zadziałało. Ewentualnie kolejność otwierania drzwi. To może być też dość istotne. Czyli 9, 2, 5, 7. Nie, to też nie zadziałało. Albo możemy spróbować <laughs> na podstawie tego, nie na podstawie tego, tylko tego, aby poprawić bezpieczeństwo w obiekcie, nie używaj popularnych haseł. Spróbujmy zrobić 1, 2, 3, 4, bo to może zadziała akurat. Nie, no kurde, no, już miałem nadzieję. Chyba że muszę wpisać ten kod i dopiero wtedy otworzyć to. Dobra, już teraz kumam. Spójrzcie na to, co tutaj jest narysowane. To są drzwi, konkretne drzwi. Mamy drzwi z kratką, drzwi z oknem, drzwi puste z kratką i oknem. I te drzwi się rzeczywiście zgadzają tutaj. Czyli mamy tak, 5, 7, 9, 2. Albo źle odczytałem coś. <laughs> Jeszcze raz, czekajcie. A, kratka, okno puste i oba. Czyli mamy tak, kratka, okno puste, oba. 5, 2, 7, 9. Kurde, no tych kombinacji tutaj jest tyle.
Okej. Gumowa kaczka. Ta gumowa kaczka była też w poprzednim odcinku. Jak nie widzieliście, zobaczcie koniecznie w karcie. Mamy kartę dostępu. Karta dostępu jest potrzebna w jednym konkretnym miejscu. Musimy dostać się na górę, na antenę. Na antenie, w skrzynce jest potrzebna karta dostępu. Zobaczmy. I teraz mamy kod do wpisania. Ile on ma znaków? Okej. Okej. Czekajcie, nie używać haseł tego typu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aktywowano transfer danych. Boom! <laughs> No ale tak to zazwyczaj wygląda. To jest trochę przerażające. Ej, swoją drogą, czy mogę ten włas otworzyć? Nie, ten włas też jest zamknięty. Dobra, to mam pootwierane. Ej, w ogóle, czy tutaj się dostanę za pomocą szlifierki kątowej? Ja się nie dostanę? No proszę państwa. O, już widziałem takie rzeczy. Nawet chyba w tej samej grze. O kurde, dobra, to będzie trudniejsze niż myślałem. To musi być ustawione chyba w ten sposób. W ten sposób bym powiedział. Tutaj musimy to zrobić tak. Tutaj zróbmy tak. To będzie trudniejsze. O Boże, bo tutaj są dwie płaszczyzny obracania tego. Okej, to trochę potrwa. Okej, to potrwało krócej niż myślałem. <laughs> Dobra, coś się otworzy? Halo? Halo? Nie, chyba to tyle. To chyba coś aktywowałem już. Dobra, wejdźmy do środka. I teraz, uwaga, mamy już włączone kilka rzeczy. Jest kanał komunikacyjny, jest transfer danych, połączenia obwodów. Mamy 6 zworek. Proszę państwa, to wszystko zaczyna wyglądać coraz lepiej. I teraz... Halo? Konfiguracja urządzenia. Co ja mogę zrobić? Nic więcej nie wiem, co mógłbym zrobić. Tutaj raczej ten kod nie występuje, więc to mógłbym powyłączać. Tylko pytanie, czy... Nie, no już zginęła mi tam ta kartka, czyli z tamtą kartką raczej też nic nie zrobię. A tutaj jest na odwrót, spójrzcie, czerwony i niebieski. Czerwony jest tu, a niebieski jest tu. Czyli muszę to zrobić odwrotnie. No kurczę blade, a mnie to sprankowało, nie? Dobra. Cyk, cyk, cyk. Na maksa w lewo. I proszę bardzo, gotowe. Dobra. Konfiguracja urządzenia. Czyli tak, przełączniczki. Włączamy wszystko. <laughs> Nie wiem, czy to tak nie zadziała przecież. No to było bardzo nieintuicyjne, powiem szczerze. Jak poklikamy tutaj, to nam się odwracają te wszystkie rzeczy. Kurde, no dobra. Więc teraz tak. Konfiguracja urządzenia A2, C1, B4, B2, A3, 6, 4, 7, 1. Przecież wszystko jest napisane, no. O nie, dobra. To powinno się udać. Dobra, przełączniczki mają być tak, że środkowy idzie na dół.
Halo? O, dobra. Wszystko wyjdzie na dół. Kod 6471. I tutaj ostatnia rzecz, tylko tam będzie pomieszane. 6, 4, 7, 1. I teraz uwaga tak, włączamy te ostatnie rzeczy. Tu mamy tak, CBA 1, 2, 3, 4, więc musimy A2, C1. To będzie tak, C1, A2, B4, B2, A3. A2, A3, C1, C4. Nie, nie C4, B2 i B4. Ok. Uwaga! Urządzenie jest aktywowane, wznowiono zasilanie. O kurde. Ciekawe, co za urządzenie. Czy wznowiono zasilanie tutaj? Uwaga. Halo? Tak. Okej. Mam złe przeczucie. A ja mam dobre przeczucie, kurde, idziemy do przodu. Jak strasznie fajnie, kurde, no jak zawsze reklama. <laughs> Także dziękuję wam bardzo za oglądanie kolejnego odcinka z Tiny Room Stories Town Mystery. Dobra, tym razem mi się udało. Musiałem się chwilę zastanowić, ale tak, za każdym razem, słuchajcie, coraz bliżej jestem tego. Przed nami rozdział 6. Jeśli jesteście go ciekawi, zostawcie obowiązkowo łapę w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.